W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imieniu członków Oddziału Gdańskiego Związku Podhalan w Polsce, któremu patronuje święty Wojciech, chciałbym powitać wszystkich uczestniczących w dzisiejszej mszy świętej, kończące nasze walne zgromadzenie, podczas którego dokonano wyboru nowych władz. Główną intencją tej eucharystycznej ofiary jest modlitwa dziękczynna za wszelkie otrzymane w minionym czasie łaski i Boże błogosławieństwo oraz opiekę Matki Bożej Ludźmierskiej, Gaździny Podhala. Witam kapłanów sprawujących tą mszę świętą, księdza proboszcza Adama, księdza Marka, opiekuna oddziału w parafii, a także kapelana naszego oddziału gdańskiego, księdza Dariusza oraz gości, wiceprezesa Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce Piotra Gąsienicę, prezesa oddziału nowotarskiego Związku Podhalan w Polsce Wojciecha Gronia i prezesa oddziału z Ochotnicy Górskiej Związku Podhalan Piotra Króla wraz z kapelą. Chorążego koła numer dwa imienia Władysława Orkana Or- Nowy Targ Związku Podhalan Ameryki Północnej. Wszystkich członków Związku Podhalan przybyłych na naszą uroczystość. Panią Magdę Nowicką, Piotra Józefowicza, a nade wszystko wiernych parafian wspólnoty błogosławionej Doroty z Mątew, do której w większości należymy. Jesteśmy ogromnie radzi Panu Bogu za to, że przed trzema laty w październiku doszło do utworzenia oddziału Gdańskiego Związku Podhalan w Polsce.
W którego strukturach możemy kontynuować tradycje naszych ojców i dziadków, którzy po wojnie przybyli tu na gdańską ziemię. Jako ich potomkowie postanowiliśmy zjednoczyć się, by nie tylko kultywować tradycje góralskie, tak mocno osadzone w żywej wierze i w przywiązaniu do Kościoła katolickiego, ale swoją aktywnością wnosić to, co najcenniejsze do życia naszej parafii, jak również do życia naszego miasta.
Czytanie z mądrości Syracha. Pan jest sędzią, który nie ma względu na osoby. Nie będzie miał on względu na osobę przeciw biednemu, owszem, wysłucha prośby pokrzywdzonego. Nie zlekceważy błagania sieroty ani wdowy, kiedy się skarży. Kto służy Bogu z upodobaniem, zostanie przyjęty, a błaganie jego dosięgnie obłoków.
Hej, biedak zawołał, hej, Pan go wysłuchał. Hej, biedak zawołał, hej, Pan go wysłuchał. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Bo moja krew już ma być wylona na ofiarę, a chwila mojej oznaki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzógł. Na ostatek odłożyli dla mnie wionek sprawiedliwości, w którym i w owym dniu odda Pan.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Dzisiaj zjechało się nam towarzystwo z naszych pięknych stron, I też i kapela przyjechała, także tym bardziej się cieszymy i radujemy się. I sztandar też przyjechał z Nowego Targu i przedstawicielstwo, więc cieszymy się, że razem możemy się radować, świętować ten czas naszego, tak jak powiedział nasz prezes, powołania naszego oddziału. Niektórzy może myślą, że my jesteśmy jakimiś dziwakami, skoro ubieramy takie stroje. No ale to jest nastrój góralski, tak jak tutaj mają też Kaszubi swoje stroje. My też się szanujemy i Kaszubów i współpracujemy tutaj też z Kaszubami i między innymi też nasz oddział współpracuje z oddziałem też kaszubskim. Także możemy robić piękne rzeczy, a tym bardziej dzisiaj, kiedy nasz oddział przeżywa tą radość z tego, że został wybrany nasz prezes na kolejną kadencję. I chciałem właśnie tutaj to nasze rozmyślanie zakończyć moi łostomisi tymi słowami tego hymnu, które zawsze mnie poruszają, poruszają moje serce góralskie, ale i serce kapłańskie. I posłuchajcie tego hymnu. Święty Wojciechu, módl się za nami, dziećmi tych, którzy przybyli hen spod Giewonta nad brzeg Bałtyku i nam tradycję wszczepili. Kiedy wojen czas już przeminął, a w Łocy zajrzała bieda, na gdańskiej ziemi dom swój znaleźli i własny kawałek chleba. W serca nam wlali miłość do Boga i do góralskiej dziedziny. Pomóż, Wojciechu, święty patronie, byśmy ich nigdy nie zawodzili. I moi łostomisi, idźmy z tą drogą właśnie pielęgnowania tego syćkiego, co Ty stworzy i ten nasze małe ojczyzny, ale co się wpisuje w tą dużą, wielką ojczyznę. I do tego nas zawsze wzywał święty Jan Paweł drugi, który zawsze był tym, który jest bezpośrednim patronem wszystkich oddziałów Związku Podhalan na całym świecie.
Zapraszam naszą koleżankę do ślubowania.
Wpatrzona w krzyż i sztandar uroczyście ślubuję
Uroczyście ślubuję
być rzetelnym członkiem Związku Podhalan w Gdańsku Będę sumiennie wypełniała obowiązki statutowe, dbała o zachowanie tradycji i piękna rodnej ziemi, o jej szlachetny rozwój duchowy i materialny. Dołożę starań do umocnienia godności człowieka, rodziny, ziemi ojców i niepodległości Polski. Tak mi dopomóż Bóg.
Pytamy Cię za papieża Franciszką, naszym jego mością, księdzu arcybiskupowi Tadeuszowi, wszystkim biskupom i kapłanom i diakonami, a nade wszystko za jego mościami z tej parafii i z naszego Związku Podhalan, co by poprzez przykład świętego życia przyciągali łowiecki do serca Pana Jezusa. Tobie, Boże, pytamy.
Dziękujemy Ci, Boże, za oddział Gdański Związku Podhalan, za prezesa Mirosława, cały zarząd, wszystkich członków oddziału i sympatyków, dobrodziejów, aby dali będą chcieli krzewić wiarę i tradycję góralską w tej naszej małej ojczyźnie. Tobie, Boże, pytamy.
Na tej naskiej mszy świętej modlimy się za Związek Podhalan w Polsce i za Wielką Wodą, za syćkie oddziały i ogniska, a nade syćko za oddział Związku Podhalan w Gdańsku, który dziś obchodzi trzecią rocznicę powstania. Co by był on widocznym znakiem zjednoczenia całej góralskiej rodziny kaszubskiej i wynosił serca i umysły na wyżyny boskie honoru góralskiego i służbie naszej ojczyźnie. Tobie, Boże, pytamy.
Pytamy Cię, gazdo nas, za naszą ojczyzną, by tak jak patron Związku Podhalan w Polsce święty Jan Paweł drugi i patron naszego oddziału i sztandaru święty Wojciech nie zmarnowała daru duchowego wiary, ale była dla innych narodów wzorem do naśladowania. Tobie, Boże, pytamy.
Pytamy Cię za nasze miasto, naszą diecezję, aby święty Wojciech, który chciał tutaj w Gdańsku naszych przodków na wzgórzu, byśmy nigdy nie wyparli się wiary, ale zawsze dawali jak najlepsze świadectwo o Panu Jezusie. Tobie, Boże, pytamy.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, ale powiedz tylko słowo.
Cieszymy się, że jest tyle osób spoza Gdańska, z południa, z zawody też. Też. I kapelę witamy w naszej wspólnocie parafialnej. Cieszymy się, że jesteście. I księdza Dariusza, który często tutaj przyjeżdża. Ksiądz Dariusz jest zawsze ze związkiem i zawsze był nazywany kapelanem, ale się nawet go pytałem, kiedy ty tak naprawdę kapelanem będziesz, bo formalnie jeszcze nie został ustawiony przez księdza arcybiskupa. E, więc księże Dariuszu, chciałem odczytać dla ciebie od księdza arcybiskupa dekret. E, przychylając się do prośby prezesa zarządu oddziału Związku Podhalan w Polsce, oddział w Gdańsku, wyrażonej w piśmie z dwudziestego szóstego września, stosownie do kanonu dwieście siedemdziesiąt cztery Kodeksu Prawa Kanonicznego oraz po myśli statutów Trzeciego Synodu Gdańskiego, mocą niniejszego dekretu mianuje księdza magistra licencja-, licencjusza Dariusza Bobka, wikariusza parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Pruszczu Gdańskim, kapelanem oddziału Gdańskiego Oddziału Związku Podhalan w Polsce z dniem dzisiejszym ad revocationem, czyli z, i z zachowaniem dotychczasowych obowiązków. Gratulujemy serdecznie.
Pragnę serdecznie podziękować księżom za tą Eucharystię dzisiejszą. Pragnę podziękować gościom, którzy raczyli przyjechać tutaj na nasze zaproszenie z południa, z czego jesteśmy bardzo na dzisiaj cieszymy. Dziękuję też parafianom, którzy, myślę, przy, przychylnie patrzą tutaj na nas, że jesteśmy. Chciałbym też podziękować szczególnie mojej żonie za te trzy lata. Ja nic nie będę gadał, to nie powiem.
Mamy tu jeszcze takie malutkie upominki dla naszego księdza prowadzącego w naszej parafii, księdza Marka, kapelusz góralski, żeśmy mu sprawili. Niech się w nim nie chodzi i nie wstydzi, niech nie chodzi razem z nami w tym kapeluszu. A dla księdza proboszcza, a dla księdza proboszcza żeśmy sprawili taką piękną kapłańską koszulę.
Księże proboszczu, z pełnymi tytułami od dzisiaj, księże kapelanie, księże koncelebrancie, drogi kolego Mirosławie, prezesie Związku Podhalan Oddział Gdańsk. Przyjechałem tu między innymi po to, żeby w tym miejscu skierować do Ciebie te słowa. Pierwsze słowa podziękowania za to, żeś ten oddział tu do życia trzy roki temu powołał. Ale to, żeś to uczynił w stulecie Związku Podhalan w Polsce, jest dla nas, górali polskich, szczególnym wydarzeniem. Bo chcieliśmy honorowo w Polsce to stulecie obchodzić i przypomnieć światu. Przypomnieć światu ten fakt, że w wolnej Polsce po stu dwudziestu trzech latach niewoli byliśmy pierwszą organizacją społeczną, która powstała w tej wolnej Polsce. Jesteśmy z tego dumni. Jesteśmy dumni z tego, że kany górale są, nie wstydzą się swoich dziedzin, swojego ubioru, swojej gwary. Bóg wam zapłać, wszyscy członkowie Związku Podhalan w Gdańsku, żeście podjęli kontynuację swojej działalności. Bóg wam zapłać za zaproszenie. Cieszcie się robotą, zostańcie zdrowi.
Przyjmijcie ta, to Boże błogosławieństwo, niech ono się rozlewa w naszych sercach i w naszym życiu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.